Witajcie, moi drodzy, a tutaj jesteśmy w restauracji.
Dankeschön. Danke auch. Guten Appetit. Danke.
Danke. Na, <coughs> na niedzielnym obiadku. To co mój mąż zamówił herbatkę. Mamy do tego taki chleb. To jest w ogóle, słuchajcie, piekarnia taka, piekarnia, restauracja turecka. Ale jakie oni mają tu dobre rzeczy, naprawdę przepyszne. W ogóle ten sznycel, zobaczcie, jaki on ma, ile on ma mięsa w sobie. To jest z kurczaka oczywiście, sznycel. I te frytki, no wszystko jest bardzo dobre. I to jest w ogóle chleb z ich piekarni. Także naprawdę mamy dzisiaj bardzo dobry, dobry obiadek. A taki jest wystrój tej piekarni, jest bardzo ładnie. Stoliczki są takie, tutaj siedzimy sobie na takich, zobaczcie, fotelach. No bardzo fajnie jest. Także fajnie, okej. Biorę się za jedzenie, póki gorąco. Jest bardzo gorąco. Pozdrawiam.